W Trąbkach Wielkich strażacy z powiatu gdańskiego rywalizowali w zawodach sportowo-pożarniczych.
Rywalizują ze sobą strażacy z jednostek z całego powiatu gdańskiego. Te jednostki, które zdobędą pierwsze miejsca, będą reprezentowały powiat gdański na zawodach wojewódzkich. Zawody zawsze są elementem sprawdzenia gotowości bojowej jednostek, dyspozycyjności, jakości sprzętu, sposobu używania tego sprzętu, także zawody sportowo-pożarnicze są zawsze potrzebne.
Straż Pożarna to jedna z formacji, która w najszybszy sposób walczy z niebezpieczeństwami zagrażającymi życiu, zdrowiu człowieka czy środowisku. I to w jej rozwój warto inwestować.
Dzisiejsze zawody tylko to, to taki drobny element naszego wspierania ochotników strażaków, na których opiera się jednak bezpieczeństwo na terenie nie tylko powiatu, ale całego kraju. My wspieramy zakupy samochodów pożarniczych, remonty strażnic i drobnego sprzętu dla strażaków, który potem jest wykorzystywany w akcjach ratowniczych.
Grupy A męskich drużyn oraz C kobiecych startowali w poszczególnych kategoriach, a tam trzeba było wykazać się niebywałą sprawnością fizyczną.
Konkurencje tych zawodów są dwie. Pierwsza konkurencja to jest sztafeta, siedem razy pięćdziesiąt metrów. Startuje siedem zawodniczek, które zmieniają się w poszczególnych strefach zmian. Pałeczką tutaj w tej, w tej całej sztafecie jest prądownica pożarnicza. Natomiast drugą konkurencją, taką bardziej widowiskową, to jest ćwiczenie bojowe. W tej konkurencji startuje osiem zawodników lub osiem zawodniczek z zadaniem takim, że jest obrócenie tarczy i przewrócenie czterech pachołków za pomocą prądu wody.
I do ćwiczenia bojowego wystartowała jednostka O S P Suchy Dąb. Zachęćmy brawami tą drużynę.
Zawody to nie tylko forma zabawy, ale również doskonalenia i współpracy, które pomagają w realizacji działań ratowniczych.
Zadanie bojowe, składanie węży ssawnych to jest jedna z, z trudniejszych tutaj e, kwestii. E, przede wszystkim determinacja e, chłopaków, którzy po prostu składają tą ssawnę, zgranie w zespole, to jest przede wszystkim priorytet e, tych zawodów sportowo-pożarniczych.
Była rywalizacja bardzo trudna, bardzo ciężka, ale podołaliśmy zadaniu i wróciliśmy, jak tradycja mówi, z pierwszym miejscem do naszej jednostki. Około miesiąca przed zawodami już wszystko trzeba przygotowywać, żeby wypaść jak najlepiej na zawodach. Dla nas nie ma nic trudnego, po prostu robimy to, co do nas należy.
Można powiedzieć dziwne, ale też wyjątkowe, tak? Właśnie to, co wspomniałam, dobra zabawa i zgranie to jest to właśnie, że jesteśmy gotowe na wyzwania.
Zwycięskie drużyny otrzymały nagrody, a najlepsza będzie reprezentować powiat na szczeblu wojewódzkim.
Polecamy również zobaczyć Gmina Trąbki Wielkie, Nowy szlak rowerowy otwarty oraz Powiat Gdański inwestuje w bezpieczeństwo mieszkańców. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.